Witam wszystkich, przyjaciele. Dziś wybierzemy się do jednego z najbardziej tajemniczych i zamkniętych miejsc na świecie, Korei Północnej. Porozmawiamy o tym, jak w ogóle powstał ten kraj, dlaczego wciąż jest w konflikcie z Koreą Południową, skąd wzięli się jego przywódcy, czym jest batalion przyjemności i co mają z tym wspólnego limuzyny z biegnącymi ochroniarzami. Tematy będą bardzo różnorodne, a zaskoczeń nie zabraknie. A więc na start, gotowi, ruszamy. Jak Korea stała się północną i południową? Aby zrozumieć, dlaczego na mapie widzimy dwie Koree, trzeba cofnąć się do roku 1945. Do tego czasu cały obszar półwyspu znajdował się pod kontrolą Japonii. Była to jej kolonia. Po klęsce Japonii w II wojnie światowej postanowiono podzielić Koreę. Wszystko, co znajdowało się na północ od 38 równoleżnika, znalazło się pod kontrolą ZSRR, a południe pod wpływem USA. W 1948 roku obie części utworzyły własne rządy. Na północy proradziecki, na południu proamerykański. I od tego momentu zaczęła się poważna konfrontacja. Obie strony chciały kontrolować cały półwysep. Ideologia starła się z ideologią i ta walka, choć już niezbrojna, trwa do dziś. Koreę Północną założył Kim Il-sen, charyzmatyczny, twardy i według swojego narodu niemal legendarny przywódca. Po nim stery objął jego syn Kim Jong-il, a następnie wnuk Kim Jong-un. Powstała dynastia, w której każdy nowy przywódca od urodzenia był przygotowywany do roli wodza. Kim Jong-un posiada wiele oficjalnych tytułów. Jest najwyższym przywódcą KRLD, głową partii, dowódcą armii, marszałkiem, nową gwiazdą, błyskotliwym towarzyszem, a nawet geniuszem wśród geniuszy w sprawach wojskowych. Młody, ambitny i charyzmatyczny jest nie tylko spadkobiercą, ale także głównym politycznym symbolem kraju. Ochrona Kim Jong-una to cała armia. Każdego dnia chronią go setki uzbrojonych po zęby ludzi, a cała osobista gwardia liczy około 25 tysięcy osób. I to nie jest zwykła ochrona, lecz elita. Każdemu przysługuje mieszkanie, racje żywnościowe i prestiż. Dostać się tam można tylko po surowej selekcji fizycznej, psychologicznej i ideologicznej. Szczególnie słynny jest zewnętrzny krąg, grupa ochroniarzy, którzy dosłownie biegną obok limuzyny przywódcy. Po raz pierwszy zaczęto o tym mówić po wizycie Kima w Singapurze. W telewizji pokazano, jak czarnego Mercedesa eskortuje tuzin mężczyzn w eleganckich garniturach ze słuchawkami w uszach. Są tego samego wzrostu co przywódca, mają doskonały wzrok, są wyszkoleni w celnych strzałach i sztukach walki. To jedyni ludzie w kraju, którym oficjalnie wolno przebywać przy Kimie z bronią w ręku. Wątpisz w przywódcę? Przygotuj się. W 2013 roku według plotek Kim Jong-un rozkazał stracić własnego wuja za korupcję i zbyt wesoły tryb życia. Rok później pod te same zarzuty trafiła jego żona. A w 2015 roku minister obrony KRLD został rozstrzelany z działa przeciwlotniczego za to, że zasnął na naradzie. Wyobraź sobie, jedno ziewnięcie i to koniec kariery, a często nie tylko jej. Według nieoficjalnych danych od momentu objęcia władzy przez Kima stracono ponad 20 wysokich rangą urzędników.
W kraju, gdzie ideologia jest prawem, a dyscyplina kultem, najmniejsze wykroczenie może kosztować życie. To okrutne, ale właśnie tak działa system oparty na strachu i bezwzględnej lojalności. Armia Korei Północnej to jedna z największych na świecie. Służy w niej ponad 1 300 000 osób, podczas gdy populacja kraju to zaledwie około 25 milionów. To oznacza, że co 20. mieszkaniec jest żołnierzem. A jeśli doliczyć jeszcze rezerwistów, to łączna liczba potencjalnych żołnierzy sięga niemal 7 milionów. To machina wojskowa, która wymaga ogromnych nakładów. Ale w KRLD uważa się, że bezpieczeństwo jest najważniejsze. Kraj posiada flotę podwodną, kompleksy artyleryjskie, rakiety balistyczne i, co najważniejsze, broń jądrową. To właśnie obecność sił nuklearnych, zdaniem ekspertów, powstrzymuje USA przed bezpośrednim konfliktem z Pjongjangiem. Cios odwetowy mógłby dosięgnąć Korei Południowej lub Japonii, dlatego Zachód woli zachować ostrożność. A dla samej KRLD to nie tylko ochrona, ale także symbol narodowej godności i siły. Na polach bitew są żołnierze, a w przestrzeni cyfrowej hakerzy. Korea Północna ma swoją legendarną grupę cybernetyczną o nazwie Lazarus. Według pogłosek ten oddział działa pod przykryciem wywiadu Sztabu Generalnego Koreańskiej Armii Ludowej. Ich zadaniem jest atakowanie i mają na to pełne przyzwolenie. Włamania, kradzieże, wirusy, oprogramowanie szpiegowskie. Uważa się, że to właśnie ta grupa stoi za najgłośniejszymi cyberatakami ostatnich lat. Włamaniem do indyjskich elektrowni jądrowych, atakiem na firmy Volvo, Boeing, Sony Pictures i Garmin. Były też przypadki ataków na giełdy kryptowalut, a nawet na amerykańskie FBI. W 2020 roku, według nieoficjalnych danych, północno-koreańscy hakerzy ukradli około 300 milionów dolarów. I te środki prawdopodobnie zostały przeznaczone na finansowanie programu nuklearnego. To cyfrowa armia XXI wieku. Niewidoczna, ale niezwykle skuteczna. Kim Dzong Un, podobnie jak jego ojciec i dziadek, uwielbia transport lądowy. On prawie w ogóle nie lata i woli podróżować samochodem. W internecie krążą plotki, że specjalnie dla niego w fabryce Mercedes-Benz wyprodukowano opancerzonego Pullmana o najwyższym stopniu ochrony. W jego prywatnym garażu, według niektórych źródeł, znajduje się nawet tuzin super samochodów, wśród których są Chevrolet Camaro, Dodge Viper, a nawet Ferrari. Ale nie ma na to oficjalnych potwierdzeń. Ta kolekcja samochodów jest strzeżona równie dobrze jak arsenał nuklearny. Nawet najbardziej zdeterminowanym reporterom nie udało się sfotografować choćby jednego z tych samochodów. Nawet rosyjska Łada Priora znajduje się w tej kolekcji. Kim użył jej kiedyś do inspekcji armii, ale samochód był zielony i wyglądał całkiem zwyczajnie. AwtoWAZ rzeczywiście dostarcza samochody do KRLD, zwłaszcza na potrzeby wojska. Więc jeśli na zdjęciu z Pjongjangu widzisz samochód, istnieje duże prawdopodobieństwo, że to właśnie Priora.
Za najbardziej tajny środek transportu północno-koreańskiego przywódcy uważa się jego osobisty pociąg pancerny. Tak, ten zielony z żółtym paskiem. Każdy wagon to osobny moduł. Jest własna elektrownia, kuchnie, przedziały mieszkalne, wagony ochrony, a nawet mobilny garaż z limuzyną. We Władywostoku Kim wysiadł z czwartego wagonu, najbezpieczniejszego. Szyby w oknach mają grubość do 5 cm, wentylacja jest autonomiczna i zabezpieczona przed atakami chemicznymi, a całe wnętrze jest ekranowane przed podsłuchem. Ten pociąg jest w stanie wytrzymać nawet uderzenie jądrowe. Przed zbliżeniem się składu trasą przejeżdża pociąg zwiadowczy. Sprawdza on tory i bezpieczeństwo, a z tyłu jedzie jeszcze jeden pociąg osłonowy. Razem z Kimem w pancernym pociągu podróżują ministrowie, służba protokolarna, ochrona, a nawet kucharze. Ten pociąg to nie tylko środek transportu, to ruchoma twierdza, symbol kontroli i absolutnej izolacji. Kim Dzong Un ma także samolot. To Ił-62, wyprodukowany jeszcze w 1985 roku. Uchodzi on za najstarszy samolot typu Air Force One spośród wszystkich przywódców państw. Maszyna jest niezawodna, z ekskluzywnym wykończeniem. Lata rzadko, ale robi wrażenie. Na negocjacjach Kim najczęściej pojawia się pociągiem, ale gdy leci samolotem, to zawsze jest wydarzenie. Ma też jacht. Ogromny, luksusowy, stworzony do wypoczynku i prywatności. To właśnie na nim gościł gwiazdę NBA Dennisa Rodmana, swojego bliskiego przyjaciela. Razem odpoczywali na tajnej wyspie należącej do Kima. Według Rodmana był to prawdziwy siedmiogwiazdkowy kurort z pełną infrastrukturą, stworzony dla jednej, jedynej osoby. Luksus, od którego zapiera dech w piersiach, w kraju, gdzie zwykli obywatele żyją zupełnie inaczej. Oficjalna Korea Północna to kraj surowego porządku i idealnego wyglądu. Ulice miast są czyste, zadbane. Głównym środkiem transportu jest rower. Samochodów jest niewiele, dlatego ulice wyglądają spokojnie i są niemal bezgłośne. Ludzie są szczupli, wysportowani, schludni, nie tylko dlatego, że tak wypada, ale także dlatego, że wybór jedzenia i ubrań jest niewielki. Kraj niemal całkowicie sam zapewnia sobie żywność. Ubrania pochodzą głównie z lokalnej produkcji. Mężczyźni preferują surowe mundury zapinane pod szyję, kobiety sukienki, często w jaskrawych kolorach. Ogólny styl to schludność i skromność. Wszystko jest surowe, ale na swój sposób estetyczne. A krajobrazy to osobna historia. Tarasowe pola ryżowe, starannie uprawiane, jakby sam krajobraz dostosowywał się do ideologii. Wszystko musi być pod kontrolą, zarówno natura, jak i człowiek. Korea Północna z szacunkiem odnosi się do radzieckiego dziedzictwa kulturowego. Tutaj wciąż lubią i wyświetlają filmy z ZSRR. W telewizji jest więcej radzieckiej klasyki niż gdziekolwiek indziej. To nie tylko szacunek dla przeszłości, ale część wychowania. Poprzez kino kształtuje się obraz właściwego, zdyscyplinowanego, patriotycznego życia. A pomniki? Są wszędzie w Koreańskiej Republice Ludowo-Demokratycznej. Ogromne, uroczyste, symboliczne. Jednym z najciekawszych jest lokalny odpowiednik rzeźby robotnika i kołchoźnicy. Tylko tutaj obok stoi jeszcze inteligent z uniesioną ręką i pędzlem do pisania hieroglifów. To ważny szczegół. Tutaj do sił napędowych rewolucji oficjalnie zalicza się także pracę umysłową.
Życie mieszkańca Korei Północnej podporządkowane jest ścisłej strukturze. Tydzień pracy trwa 6 dni, odpoczynek odbywa się ściśle według harmonogramu, młodzi ludzie nie spieszą się z zakładaniem rodzin. Zwyczajowo ślub bierze się bliżej trzydziestki. Kobiety w wieku 25 do 28 lat, mężczyźni w wieku 28 do 30 lat. Najpierw praca. Zanim założy się rodzinę, każdy obywatel musi oddać ojczyźnie swoje najlepsze lata, udowodnić swoją lojalność, wykazać się w zawodzie, w służbie. To nie jest tylko zasada, to norma społeczna, wpajana od dzieciństwa. Życie osobiste, co dziwne, nie jest uważane za sprawę prywatną. To część systemu i społeczeństwo pilnuje, jak ją budujesz. W kraju dostęp do informacji jest surowo ograniczony. Odbiorniki radiowe są dozwolone tylko z ustawioną na stałe częstotliwością. Słuchanie zagranicznych stacji radiowych jest zabronione i karane więzieniem. Telewizory podlegają obowiązkowej rejestracji. Częstotliwości są blokowane, a elementy sterujące zaplombowane. Wszystko, co obywatel widzi i słyszy, jest ściśle zatwierdzone przez państwo. Jednak poza granicami kraju Korea Północna ma własny medialny megafon – Głos Korei. To potężna międzynarodowa stacja radiowa nadająca w 8 językach, w tym po rosyjsku. Jej celem jest szerzenie północno-koreańskiego spojrzenia na wydarzenia na świecie. W kraju nie ma internetu. Zamiast niego istnieje zamknięta sieć wewnętrzna, odpowiednik bez dostępu do światowego internetu. Jednocześnie drukowane są nawet zagraniczne wydania w języku angielskim i francuskim na potrzeby dyplomatyczne oraz propagandowe za granicą. Tak, z Korei Północnej rzeczywiście się ucieka. Powody są różne. Niektórzy nie wytrzymują reżimu, inni pragną wolności, a jeszcze inni uciekają przed karą. Szczególnie często uciekają do Korei Południowej. Do 1993 roku obowiązywało tam prawo, zgodnie z którym każdemu uciekinierowi przyznawano hojne świadczenia, mieszkanie, możliwość nauki, a nawet ochroniarza, jeśli miał szczególną wartość wywiadowczą. Ale zdarzają się też przypadki odwrotne. Ludzie uciekają z Korei Południowej z powrotem na północ. Powody bywają zaskakujące. Służby specjalne odsyłają swoich agentów. Niektórzy spotykają się z dyskryminacją w Korei Południowej i nie radzą sobie z nową rzeczywistością, a inni po prostu ukrywają się przed karą za popełnione przestępstwa. Wśród znanych przykładów są oficerowie, generałowie, ministrowie. Byli też uciekinierzy ze środowiska akademickiego, na przykład profesor filozofii lub urzędnik Ministerstwa Gospodarki Morskiej. Co ciekawe, niektórzy wracają nawet całymi rodzinami i otrzymują, co zaskakujące, dość łagodne traktowanie, o ile nie zdradzili ważnych tajemnic państwowych. Czy w Korei Północnej można spacerować samotnie? Jeśli jesteś miejscowym? Tak, oczywiście. Ale jeśli jesteś obcokrajowcem, to nikt nie zostawi cię samego. Turystom, nawet jeśli formalnie się o tym nie mówi, prawie zawsze przydziela się osobistego opiekuna. Nie jest on tutaj tylko przewodnikiem, to twoja cień, obserwator, strażnik ideologii. Jego zadaniem jest nie tylko opowiadać, ale także pilnować, dokąd poszedłeś, z kim rozmawiałeś, na co patrzyłeś. Nie ma swobody poruszania się, nie możesz samowolnie opuścić hotelu ani pospacerować po targu. Wszystko odbywa się ściśle według trasy, harmonogramu i pod kontrolą.
Jednak trzeba przyznać, że większość takich opiekunów jest uprzejma, uśmiecha się i robi wszystko, by wyjazd zapadł w pamięć. Ale prawdziwej Korei Północnej bez filtra i tak nie zobaczysz. Gdy mowa o Korei Północnej, trudno czasem zrozumieć, gdzie kończy się rzeczywistość, a zaczyna fikcja. Informacji jest mało, a wiarygodnych źródeł jeszcze mniej. A zachodnie media często dolewają oliwy do ognia, kreując obraz absolutnego zła. Demonizowanie KRLD działa na strachu, sensacji i oglądalności. Dlatego pojawia się mnóstwo plotek, od egzekucji z moździerzy po pogłoski o batalionach rozkoszy. Coś z tego może być prawdą, coś jest przesadą, a coś świadomą prowokacją. W kraju nazywa się to wojną informacyjną przeciwko ich przywódcom, a ludzie tam mieszkający stają się zakładnikami tego obrazu, zarówno zewnętrznego, jak i wewnętrznego. Pomimo wszystkich plotek, lęków i zamknięcia, a może właśnie z ich powodu, Korea Północna pozostaje krajem, który chce się zobaczyć, poczuć tę dziwną atmosferę porządku i surowości, zobaczyć ulice, po których się nie biega, lecz maszeruje, porozmawiać z ludźmi, nawet jeśli przez tłumacza, nawet jeśli pod nadzorem, zanurzyć się w rzeczywistości, którą świat przywykł omawiać, ale rzadko rozumie. Czy odwiedziłbyś Kim Dzong Una? Napiszcie w komentarzach. Wszystkim życzę dobrego nastroju, zostańcie z nami. I oczywiście niech każdego dnia towarzyszą Wam naleśniki. Do następnego filmu.